Bardzo serdecznie witam na pierwszym inauguracyjnym posiedzeniu Rady Uczelni Politechniki Rzeszowskiej, która będzie pracować w kadencji 2021 do 2024. Rada Uczelni to organ, który pojawił się w ustawie po wprowadzeniu reformy zwanej Konstytucją dla Nauki. Historycznie, gdybyśmy to analizowali, było wiele koncepcji, czym ta Rada Uczelni powinna być. Ustanowiono Radę Uczelni jako organ, który w pewien sposób pełni funkcję po części Rady Nadzorczej, jeżeli chodzi o funkcjonowanie uczelni wyższych, przekazując mu kompetencje dotyczące dwóch zakresów: opiniowania z kwestii finansowych uczelni, a także opiniowania kwestii związanych ze statutem i strategią uczelni. To należy do obowiązków ustawowych Rady. I drugi element, to co pozostało po tych planowanych kompetencjach decyzyjnych Rady, to opiniowanie, wskazywanie kandydata na rektora. Niemniej istnieją w Polsce, jak ja to obserwowałem, różne modele funkcjonowania rad uczelni. Od rady, która jest bardzo obojętna, czyli niejako technicznie wykonuje to, co ustawa nakazuje, po rady, które są bardzo aktywne i zbierając się stosunkowo często, podejmują uchwały, w których wyrażają swoje oczekiwania wobec władz uczelni i wskazują na pewnego rodzaju potrzeby zmian, kierunków, reform itd. Senat Politechniki Rzeszowskiej powołał w skład Rady Uczelni i też powołał do pełnienia funkcji przewodniczącej Rady Uczelni panią Beatę Rapę, która jest dyrektorem Banku Gospodarstwa Krajowego.
Chciałabym poprosić o takie wsparcie na początku, dlatego że dla mnie to jest funkcja zupełnie nowa. I jeżeli chodzi o Państwa doświadczenia w tym temacie, ale też i oczekiwania, to bardzo mi zależało na takim bieżącym kontakcie z Wami, żeby móc rozpoznać też i oczekiwania z Waszej strony w stronę Rady Uczelni, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, jeżeli chodzi też o kwestie takiego wsparcia czy lobbowania, bo myślę, że to dla nas też będzie bardzo istotne.
Zgodnie z wolą Senatu członkiem Rady Uczelni będzie pan profesor Wiktor Bukowski, profesor na Wydziale Chemicznym Politechniki Rzeszowskiej. Gratuluję, dziękuję.
Kolejny członek z grona uczelni, pan profesor Marek Orkisz z Wydziału Budowy Maszyn i Lotnictwa, były rektor Politechniki Rzeszowskiej. Gratuluję, dziękuję. Kolejny członek Rady Uczelni, pan profesor Tomasz Siwowski z Wydziału Budownictwa, Inżynierii Środowiska i Architektury. W skład Rady Uczelni wchodzi zawsze przewodniczący samorządu studenckiego.
Ale w większości nie mają.
Nam jako zarządzającym obecnie uczelnią zależy, aby Państwo też znaleźli tutaj swoją ścieżkę, wykorzystując możliwości, tak abyście Państwo służyli nam pomocą nie tylko w tych naszych sprawach bieżących, takich technicznych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie zgodnie z zapisami naszego statutu, ale też będąc naszymi reprezentantami na zewnątrz, utożsamiając się z Politechniką Rzeszowską i no, stanowiąc taką grupę osób, które będą dla Politechniki Rzeszowskiej lobbować. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o współpracę z przemysłem, o to, abyście Państwo byli ambasadorami naszych możliwości i będziecie umożliwiać kontakty pomiędzy biznesem a naszymi pracownikami, bo jak inwentaryzujemy, naprawdę mamy bardzo wielu dobrych, mądrych, pracowitych ludzi, którzy będą potrafili budować, mówiąc ogólnie, dobrobyt naszego społeczeństwa, nie tylko w Rzeszowie, w województwie podkarpackim, ale także szerzej w kraju i za granicą. I o takie właśnie działanie, jeżeli chodzi o Radę Uczelni jako grupę lobbystów, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo różne tutaj są na to czasem definicje, chciałbym, aby taką grupę budować.
Zmieniając pytanie.